Yo, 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 yo! Nazywam się Ania Romańska i cały czas jestem rekruterką. Który dosłownie kilka dni temu zakończyłam swój długi weekend, tak zwano majowo-czerwcowy, i byłam z Fawusią i z całą familią na Dolnym Śląsku. Dużo jadłam i piłam. Pociłam się w saunie i paliłam w ognisku. Dużo gadałam, ale to jest taki typowy standard. Fawusia na przykład odwiedziła swój drugi zamek w życiu. Pierwszy zamek odwiedziła rok temu, więc tak wiecie, trzymamy się raz do roku jakiś zamek do odwiedzenia. Pochodziła po górach, spała przy kominku i pilnowała mnie ogólnie. Jesteśmy bardzo ze sobą związane, fajnie jest tak wyjeżdżać czasami razem i no nie wiem, w ogóle kiedy ja Fawę zabieram gdzieś, wiecie, w nowe tereny, zawsze tak się cieszę, bo ona ma nowe zapachy, nowe rzeczy do odwiedzenia i powąchania. To jest super sprawa. Fajnie było wyjechać i odpocząć, ale fajnie też jest wracać do domu do kotów. I ja też staram się pilnować tego, by było wszystkiego na pół, żeby i trochę wyjechać, i trochę pobyć w domu, i trochę popracować i właśnie tym dzisiaj się zajmiemy. Wracam dzisiaj do tematu, który poruszyłam w ostatnim odcinku, czyli dłuższe i krótsze okresy pracy i jak to zaprezentować w CV. Tu właśnie daję Wam przekierowanie do ostatniego odcinka o tym, kiedy ktoś pracuje krótko w pracy i często zmienia tę pracę i jak to opisać i jak to ogólnie wygląda w CV dla rekruterów. A dzisiaj kontynuujemy temat trochę w inną stronę. Dzisiaj będę Wam opowiadać o tym, jak to wygląda w CV i jak to zaprezentować w trakcie rozmowy rekrutacyjnej, kiedy pracujecie w jednej firmie przez kilka, kilkanaście, a czasami nawet się zdarza kilkadziesiąt lat. W moim doświadczeniu jako rekruterki ja bardzo często mam do czynienia z kandydatami, którzy pracują jako freelancer i to można nazwać również samozatrudnieniem. Ale to jest nieco inny case, no bo ktoś może być freelancerem przez kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat i można pomyśleć, że taka osoba pracuje cały czas na jednym i tym samym stanowisku, ale to jest totalnie inny case. Można być freelancerem i pracować dla wielu firm, dla wielu projektów i dla wielu klientów. O tym też obowiązkowo stworzę odcinek, jak to zaprezentować swoje freelancerstwo w CV. Bardzo często ludzie o to mnie się dopytują. Dzisiaj chciałabym bardziej poruszyć temat ludzi, którzy pracują bardzo długo w jednej firmie i zazwyczaj na przykład to są rodzinne, małe firmy. Czyli ktoś pracuje dla swoich rodziców, dla teściów, dla przyjaciół lub rodzeństwa. I wiecie, mała firma skupia w sobie wszystko, co jest potrzebne i człowiek tam siedzi po prostu przez większą część swojego życia i ogarnia wszystko, co można. Czasami są w ogóle te stanowiska tak ze sobą połączone. Czasami coś nie pyka, czasami firma przestaje się rozwijać albo rodzinne więzły stają się zbyt uciążliwe. Wtedy ludzie zaczynają szukać po prostu dla siebie nowych miejsc pracy. Czyli na przykład 15 lat bycia w jednej firmie rodzinnej, wiedza o tej firmie jest totalnie w 100% pełna, wiecie wszystko, co się dzieje w tej rodzinie, w tej firmie, z klientami i tak dalej, a później pyk i po prostu trzeba być otwartym na nowe opcje pracy i szukać na przykład jakiegoś dla siebie miejsca w korpo. Długość stażu w firmie zależy od wielu czynników.
satysfakcji z wykonywanych obowiązków i także poziomu wynagrodzenia, możliwości rozwoju i awansu, zespołu, lokalizacji biura czy kultury organizacyjnej. Wcześniej ludzie bardzo często pracowali w jednej firmie przez większość swojego życia, aż do emerytury. To dawało po prostu im poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli ktoś zmieniał często pracę, to uznawano taką osobę za niekompetentną, bo nie potrafił zatrzymać się w jednym miejscu na dłużej. Teraz zdecydowanie to się zmieniło. Naprawdę wiele młodych osób posługuje sobie coraz więcej doświadczenia i dlatego postanawiają częściej zmieniać pracę, żeby pozdobywać to doświadczenie z różnych firm i branż. Ludzie się rozwijają i nie boją się zmian. I po prostu nie chcą siedzieć w jednym miejscu przez całe życie. Oczywiście nadal można spotkać ludzi, którzy szukają stabilności, ale i to jest totalnie normalna sprawa. Kto by nie chciał czuć się stabilnie w pracy, ale coraz częściej można spotkać ludzi, którzy chcą odkrywać nowe rzeczy. Rekruterzy mogą mieć kilka obaw z powodu tego, kiedy widzą CV, gdzie widnieje się dosłownie jedno miejsce zatrudnienia i to przez kilkadziesiąt lat. Mogą się zastanawiać, czy kandydat nie jest zbyt mocno przywiązany do swojego obecnego miejsca pracy i pracodawcy i czy taka osoba będzie gotowa na nowe wyzwania. Mogą również obawiać się tego, że taka osoba może mieć trudności w dostosowywaniu się do nowego środowiska pracy, tym bardziej, jeżeli taka osoba była bardzo długo związana z jednym stylem i organizacją w pracy. Czy kandydat nadal jest aktywny zawodowo i czy ma wystarczająco świeże umiejętności i doświadczenia? Czy nadal taka osoba się rozwija? Osoba, która spędziła od kilkunastu do kilkudziesięciu lat w jednym miejscu, to jest zagadka dla rekrutera. Z jednej strony to pokazuje lojalność, która w dzisiejszych czasach jest bardzo ceniona przez pracodawców. Z drugiej strony to może być jednak oznaką braku ambicji, zasiedzenia się na jednym miejscu, braku elastyczności i po prostu wygodę. Dlatego tak ważne jest pokazanie, że jesteśmy wartościowymi pracownikami, niezależnie od tego, gdzie, jak długo pracujemy. Kiedyś słyszałam o takim pojęciu jak bycie cheerleaderem w firmie, w której się pracuje. Zawsze, i powiem nawet szczerze, że ja zawsze siebie uznawałam za taką osobę, przynajmniej mam takie doświadczenie, kiedy ja wcześniej gdzieś pracowałam, to czułam się takim cheerleaderem tej firmy. Oddawałam się firmie w 100%, wierzyłam w jej wartości i ogólnie w pracę, którą wykonywałam. To jest godne pochwały i ja uważam, że fajnie jest wierzyć w firmę, w której się pracuje, ale no niestety, ale sytuacja tak wygląda tylko w idealnym świecie. Nie polecam oddawania się firmie w milion procent, ile się da oddać się takiej firmie. Lojalność i pracowitość to jest super sprawa, naprawdę. Nigdy nie wiadomo, co może stać się w przyszłości i jak potoczy się Wasza droga zawodowa, ale także co się stanie z tą firmą. Uważam, że po prostu należy znaleźć złoty środek. Bycie cheerleaderem to jest spoko sprawa. Wtedy po prostu możemy wykazać się w firmie i wiecie, to jest zawsze działa na nas plus, kiedy dobrze pracujemy. Czyli po prostu normalnie wykonujemy swoją pracę.
I bardzo często właśnie takie osoby, które długo pracują w firmie, są tak zwanymi cheerleaderami w takiej firmie, co jest spoko i są zdecydowane plusy tego, kiedy ktoś pracuje bardzo długo w jednej firmie. To nie jest tak, że to jest po prostu zagadka, nie wiadomo co się stanie z taką osobą. Zdecydowanie to ma swoje zalety. Stabilność i wiarygodność. To może świadczyć o zaangażowaniu i lojalności konkretnego pracownika dla swojej firmy. I tu może być dwie opcje. To może świadczyć o tej lojalności jak najbardziej, tylko że my nie wiemy, czy ten pracownik pozostaje w tej firmie dlatego, że boi się odejść, że nie wiem, boi się, że nie znajdzie innej pracy, czy boi się odejść ze względu na, nie wiem, nieciekawą atmosferę w firmie, gdzie ktoś grozi takiemu pracownikowi, że jeżeli odejdziesz, to nigdzie nie znajdziesz pracy i tak dalej, czy po prostu faktycznie chodzi o to, że człowiek jest lojalny wobec zajebistej firmy i ta firma jest tak zajebista i super, że aż przyjemnie tam się pracuje. To jest zdecydowanie też pomysł na inny odcinek. Także lojalność i zaangażowanie super, ale trzeba czasami wybadać, czy to jest pozytywny, czy negatywny sposób. Drugi punkt to bogate doświadczenie. Oczywiście, jak ktoś długo pracuje w jednej firmie, to chcesz, nie chcesz, ale zdobędziesz to duże doświadczenie. Pracownicy z długim stażem w jednej firmie bardzo często posiadają ogrom doświadczenia, jeżeli chodzi o konkretną branżę lub firmę, co może przekładać się później na głębsze zrozumienie procesów i umiejętności specyficznych dla danej działalności. To jest tak powiedziane po mądremu. A teraz powiem kolokwialnie. Jak ktoś bardzo długo pracuje w firmie albo w branży związanej z e-commerce'em, to przekłada się to na ogrom doświadczenia konkretnie związanego z e-commerce. Mam przynajmniej taką nadzieję. Oczywiście nie jesteśmy w stanie zweryfikować. Ktoś może pracować 10 lat w firmie, a mieć problemy z po prostu wykonywaniem swoich obowiązków. Wiecie, no to też nie możemy tego zweryfikować, ale zazwyczaj długość pracy w jednym miejscu przekłada się na bogatość tego doświadczenia. Trzeci punkt to budowanie relacji. Pracownicy z długim stażem mają często okazję, by budować silne relacje z kolegami, przełożonymi i klientami tej konkretnej firmy. Czasami to długoletnie kontakty i współpraca z klientami. Kiedy znamy jakiegoś klienta przez powiedzmy 10, 15, 20 lat, to po prostu czujemy się o wiele bardziej komfortowo w integracji z taką osobą. Także kiedy osoba przychodzi z takiej firmy, gdzie już ma konkret kontaktów, po prostu ma konkret znajomych, to bardzo mocno może to się przydać w naszej firmie, bo ta osoba przychodzi jako zaufana i może sprowadzić tych wszystkich ludzi do naszej firmy. I czwarty punkt, dosyć ciekawy, zastanawiałam się, czy to wrzucę, czy nie, ale wrzucam. Większa stabilność psychiczna. Praca w jednym miejscu przez długi czas może zapewnić pracownikowi większą stabilność psychiczną i poczucie przynależności. To może pozytywnie wpływać na jego samopoczucie i zaangażowanie w wykonywane obowiązki. Czujemy się po prostu pewniej i stabilniej w firmie, na której nam zależy. Ale tak samo firmie zależy na nas jako na pracownikach. Takie jedno miejsce zagrzane w jednej firmie może być komfortowe i fajne, ale czasami to się wiąże z ogromnymi trudnościami i pokonywaniem barier. Czasami musisz użerać się z klientem przez lata, więc po prostu masz taką zajebiście wyrobioną psychę, że nie da się ciebie ściąć.
Podsumowując ten odcinek i tak samo odcinek poprzedni, czyli tam, gdzie były krótkie okresy pracy, nie ma co się bać takich ludzi. Ani ludzi, którzy czasami za często zmieniają pracę, ani ludzi, którzy siedzą w jednej firmie bardzo długo. Come on, w dupie nam się poprzewracało. Czasami firmy i pracodawcy chcą kandydatów, którzy pracują bardzo długo w jednej firmie. Pracowali i takiej lojalności nam trzeba. A czasami chcą, ej, ja chcę osobę, która zmieniała tyle branż i tyle miejsc pracy, bo on będzie bardziej pasował do naszego zespołu. Kandydat kandydatowi nierówny. Każde doświadczenie jest inne, każdy człowiek jest inny. Ja zawsze powtarzam to, dlatego nigdy nie podaję tych gotowych odpowiedzi, na przykład, ej, co mam opowiedzieć o sobie? Nie wiem, ja opowiadam o tym, że mam gadane, umiem w tyle języków, mam psa i dwa koty, ale ktoś może nie mieć psa, może mieć trzy koty. Same plusy i zero minusów. Bogate doświadczenie zebrane w jednej firmie i zbierane tak bardzo długo może zajebiście przydać się w nowym miejscu pracy. Tak samo doświadczenie, które jest zbierane po różnych branżach, w różnych miejscach pracy, tak samo może być zajebiste. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie mnie dzisiaj, tak jak zawsze. Z tego co wiem, to raczej mnie oglądają młode osoby. Coś ostatnio sprawdzałam tam na YouTubie w statystykach, chociaż totalnie na tym się nie znam. Czy ktoś z Was może ma takie długoterminowe doświadczenie w jednej firmie, w jednej pracy? Dajcie znać, podzielcie się, jak Wam się pracuje w takiej firmie, czy to jest po prostu firma, do której trafiliście, nie wiem, za studenta i tak zostaliście, albo może to jest rodzinna Wasza firma, że wspieracie może swoich rodziców i bliskich. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia za tydzień. Ale nie zapominajmy o typowej Ance rekruterce, która nie ma Boga w sercu i pyta kandydata, dlaczego szukasz pracy akurat w czerwcu?